Is no compromise.
Bojaka, bojaka,
Ja mam wstręt do kaparów, kretynów, krytyków, a oni zdejmują tak wśród jęków.
i krzyków,
Ja hordę frajerów wylegających na ulicę, znających się na rapie.
Jak na polityce,
Kaczyński na mitach, to pyta na krytyka, co po jednym kawałku wyrzuca Wypełniony sarkazmem jak struna wolą, kiedy ona wyschnie.
do śmietnika. Ja zawsze do nas, bojaka, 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 bojaka,
Is no compromise. In a positive style.
Przedstawcie się, kto na czym gra.
Cześć, Michał jestem, gram na wiecie, nie, wieśle.
Les Farusz, gitara basowa.
Moc jak tabasco, ja wiem, że mózgi wywaliło wam już dawno.
Dominik Chałka, instrumenty klawiszowe oraz śpiew.
Chęci, pierwszy krok, by zwyciężyć to Babilon.
Janusz Palikot, perkusja.
Kogo nam tutaj brakuje?
Brakuje nam tutaj pana Chilla, by pochodzi z Zimbabwe. Specjalnie przyjęliśmy go tutaj w naszym kraju do zespołu. No starał się długo o wizę, starał się, ale w końcu udało się, podpisaliśmy się wszyscy pod wnioskiem, udało się tutaj go zagnieździć na naszej ziemi i teraz mamy właśnie.
No ale ma tylko 2 lata tą wizę i do Jumanji z powrotem go wysyłają.
Też chciałem wspomnieć, że nasz kolega Chill ze względu na swoją nietypową urodę bardzo potrzebuje doświetlania przez specjalne jarzeniówki. To jest promieniowanie UVB, które wpływa korzystnie na jego cerę. No dlatego to po koncercie też 15 minut zawsze się naświetla w specjalnym terrarium.
W tym zimowym czasie to jest mu najbardziej potrzebne, bo ono jednak mało jest promieniowania na dworze i tak trzeba go doświetlać.
A tak poważnie mam nadzieję, że go fanki nie rozszarpały jeszcze tam, bo on <laughs> walkę tam toczy taką.
Przez głośnik, pełno miłości, pełno radości, przez Raggafaya nadawany przez głośnik, brak nienawiści, brak zazdrości, przez Raggafaya nadawany przez głośnik, pełno miłości, pełno radości, przez Raggafaya nadawany przez głośnik.
Powiedzcie może właściwie jak powstał wasz zespół? Czy znaliście się wcześniej? Skąd pomysł na nazwę?
O, czy znaliśmy się wcześniej? Znaliśmy się wcześniej chyba wszyscy, nie?
No.
Oprócz, nie znaliśmy się tylko z Chillem, bo Chillu przyjechał do nas do Koszalina na studia, a myśmy się znali wcześniej z wielu, wielu, wielu projektów.
A Shaggy w muzycznym pracował w sklepie.
Shaggy pracował w sklepie muzycznym, kupowaliśmy u niego gitary, kostki, wszystko.
Na lewo wszystko sprzedawał.
Rabat był, zawsze rabat, no.
Pani Ewo, wszystko na lewo.
Nie nabijał na kasę, nie dawał paragonów.
Hej, rude boy, lepiej uważaj za wszystko, co robisz, nadejdzie kara. Czeka cię niebo ćmy, czeka cię piekło, ty sam już nie wiesz, dokąd iść. Hej, rude boy, lepiej uważaj za wszystko, co robisz, nadejdzie kara. Czeka cię
Zostałem oczyszczony już z tego. Sąd w głośnym Nie chcę o tym mówić, nie ma tutaj ludzi, którzy mnie kontrolują. Nie, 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 nie. Nie dam się wkręcić w takie rzeczy. Chodzi o to, że ktoś pytał o Chilla, tak? Jego tutaj nie ma. Kim jest Chill? Chill jest naszym po prostu wokalistą. Graliśmy koncert, dzisiaj było fajnie, przyszło dużo ludzi.
Música de una tienda de piso de molina, de pareja no se chira chamere. Yo quiero una chila bronda, esa chila bron, que no me la chila bron.
Ale pani pytała, skąd pomysł na nazwę Shaggy.
Bawiliśmy się dobrze.
Tak.
Skąd pomysł nazwy? No, ale to ty miałeś mówić, ale ja. Dobrze, no to powiem. Kolega nasz z Zomo, który wcześniej grał w pierwszym składzie, wpadł na pomysł nazwy Raggafaya i tak się stało, że teraz teraz jest Raggafaya, a to jest Chill.
Nie może. Kukła.
O którym tak było głośno w naszej konwersacji, jest i on.
Dzień dobry. My się już chyba znamy. Dzień dobry. <laughs> Widzowie Brodnicy, jak mnie mam. Tudzież Torunia.
To on, ej, ej, a poznajesz tego?
No.
<laughs> A to jest gość zajebisty, a tą dziewczynę? Ej, ej, wisisz mi kasę.
Mi też.
Co za gość.
Rozpala nasze dłonie, nasze serca, nasza muzyka. Co was nakręca, kiedy rolujemy skręta, bo jaka dola Majka chciał tak. Rolujemy to sam, taką baja matata, ludzkości kumbaja, reggae, raga, danska, muzyka nas spaja, muzyka nas dzieli, muzyka nami rządzi, udaj się z nami, a nigdy nie zabłądzisz. Masz już ten numer, to czym się martwisz? Wszystko to party, Rastafari, no artyst, cała sala, machajcie rękami, wy jesteście muzyką, muzyka jest nami, cała sala, machajcie rękami, wy jesteście muzyką, muzyka jest nami, cała sala, machajcie rękami, to reggae, raga, dancehall.
Ilu, powiedz generalnie, skąd nazwa Raggafaya się wzięła?
Halila masa mazure hiru halulu katutubrahi.
Ta nazwa była zapisana w gwiazdach już 15 wieków przed narodzeniem Chrystusa.
Halala.
Kebaba.
Jak wpłynął wasz występ w programie Must Be The Music na waszą karierę muzyczną?
Płynął jak rzeka, niczym Wisła, szukał ujścia, niczym wartkie wody potoku Dunaju.
Dla mnie lepsze pytanie, jak wypłynął.
Budzisz się rano, zobacz, za oknami dzisiaj taka piękna pogoda. Weź życie to, co zrobiłeś wczoraj. Jeżeli żałujesz, jest to właściwa droga. Pamiętajmy drugiego człowieka szanować, żeby
Nie no, co, no poważnie rzecz biorąc, byliśmy tam na tym planie filmowym, bo to tego inaczej nazwać nie można. Trzeba było tam 4 dni siedzieć i 4 dni pod rząd grać ten sam utwór i w kółko i ten sam utwór i ten sam, i ten sam i jeszcze raz ten sam.
Oj, nie przesadzaj, nie było aż tak tragicznie.
No, nie mówię, że było tragicznie.
Ale pani pytała, jak wpłynęło. Wpłynęło to w taki sposób, że zobaczyli nas ludzie, którzy prawdopodobnie nigdy w życiu by nas nie zobaczyli, bo będąc w Polsacie, powiedzmy o 20 w niedzielę, w dzień wyborów, dociera się do takich ludzi, którzy mogą cię też znienawidzieć, ale niech 8% z tych ludzi cię pokocha.
Wpłynęło, aha. Tak.
To było to, że dotarliśmy do ludzi, którzy nigdy w życiu by nawet nie usłyszeli, że raga co?
Ostatnio odszedł od was ważny członek zespołu. Jak to wpłynęło teraz na występy?
Właśnie taki ważny cały czas się rozglądałem, gdzie on jest.
To jest wielki cios tak naprawdę dla nas wszystkich. No co my mamy powiedzieć? Gramy w osłabieniu.
Działa wszystko naraz, dobra, nie ma żadnego spięcia, lecimy.
Czy damy radę, to już
Panowie, dość tych kłamstw.
Widzisz prawdę na dłoni,
Trzeba to powiedzieć prosto.
Nie, no naprawdę.
Enzym
Chciałem tak wiedzieć, na czym stoję.
był...
Chodźcie do...
Chyba wystarczy.
Dość tego, enzym był eksperymentem.
Żebyś ty pamiętał o tym, że chęci pierwszy krok
Enzym był naukowym eksperymentem NASA. Czekaj, Szagi, muszę to powiedzieć.
Zobacz, za oknami dzisiaj taka piękna pogoda.
Muszę to powiedzieć i dobrze o tym wiesz.
Co zrobiłeś wczoraj, jeżeli żałujesz?
Ale wiesz, że nie możesz.
Enzym był eksperymentalnym replikantem NASA.
Tak samo jak słowa.
Na potrzeby tylko i wyłącznie
Napotkał bandziora z miejscowej szajki.
Miał to jeszcze kilka innych funkcji. Takie to właśnie, tak to teraz. Tak...
Przed nim cztery karki i myśli sobie chyba sześć.
Ale tak serio to...
No, żarty żartami.
No właśnie, no bo ktoś tutaj by mógł, chciałby wiedzieć, no. Moim zdaniem miał dość, szukał jakiejś swojej zajawki. Zostawił nas w smutku, no i trochę byliśmy najpierw źli, może część nas jest dalej złych, ale...
Machajcie rękami, to reggae
Ale myślę, że z czasem zrozumiemy to i będziemy mogli dalej grać i w ogóle pokazujemy, że dalej staramy się robić to, co było.
Brawo, Michał, za wypowiedź!
Nie.
Pierwszy wywiad Michała!
Będziemy walczyć!
Co za gość, co za
Ale w każdym razie, ale chwileczkę, chciałem skończyć. W każdym razie chcieliśmy mu również podziękować gdzieś tam za to granie i w ogóle, że było fajnie i że co wniósł przede wszystkim.
To co nas porę, bo ten dzień, który zawsze wjeżdża w porę, kiedy jest okazja, upali się.
Paweł to był człowiek, który chodził za mną i mówił: Hałka, róbmy Raggafaya, róbmy Raggafaya, róbmy Raggafaya, róbmy Raggafaya. No jakoś gdzieś tam nasze drogi się rozeszły, ale tak naprawdę on był bardzo ważnym czynnikiem jakby zapalnym do tego, żeby to się odrodziło.
A ja tutaj bongo mam co? Bo nogi monami zabrakło szlugi, w Brodnicy bongo mam co? Dam ci szybką lekcję obsługi.
No to życzymy dalszych sukcesów w rozwijaniu waszej kariery muzycznej.
A my pozdrawiamy wszystkich widzów telewizji kablowej w Brodnicy.
Dzięki bardzo.
Mam nadzieję, że macie zajebiście szybki internet dzięki swojemu usługodawcy.
A ciebie znajdę, ten co kasę mi wisisz.
No właśnie.
O 5 zł taki
Dziękujemy bardzo.
Cała sala, machajcie rękami, wy jesteście muzyką, muzyka jest nami. Cała sala, machajcie rękami, wy jesteście muzyką, muzyka jest nami. Cała sala, machajcie rękami, to reggae, raga, dancehall i jamming, niech poczują to poza granicami, ogień nas rozpala.